Cześć, mam na imię Sławek, jestem kierowcą taxi. Do tej pory korzystałem z platformy Free Now. Zostałem poproszony o e, przetestowanie platformy Bolt, w której są w tej chwili doskonałe bonusy i zobaczymy, czy da się je zrealizować. O co chodzi? Chodzi o to, że firma Eternis zaproponowała mi przetestowanie kampanii, e, którą w tej chwili proponuje Bolt dla kierowców. Przez siedem tygodni można zarobić siedemset złotych, co daje nam łączną kwotę cztery tysiące dziewięćset. Na potwierdzenie tego wszystkiego wrzucę Wam grafikę Bolta, na którym uwidocznione są bonusy, które proponuje ta platforma. Cześć, witam ponownie. Jestem po pierwszym dniu. Niestety nie udało mi się zrealizować jednego z bonusów w cyklu popołudniowym. No cóż, zawiodła pogoda, jak zwykle opady i już czasowo się nie wyrobiłem. Jutro kolejny dzień, zobaczymy, czy uda się zrealizować bonusy. Nie wiem, czy Wam wspominałem o tej rzeczy, ale to dosyć istotna. Jeżeli auto obrandujecie firmą Bolt, możecie dodatkowo zarobić do sześciuset złotych. Witam po raz kolejny. Dzisiaj mamy środę, jestem po zakończonym dniu. Jestem bardzo szczęśliwy, ponieważ udało się zrealizować wszystko, co Bolt zalecił. Dodatkowo stówka w kieszeni. Jeszcze sprawy techniczne. Miałem tankować auto praktycznie codziennie, żeby pokazać Wam, jak samochód pali. Proszę wybaczyć, ale tankowanie samochodu za osiem złotych to jest lekka przesada, więc zatankuję auto w momencie, kiedy będzie ono potrzebowało nowej dawki paliwa. Cześć, kolejny dzień zmagań, czyli czwartek. Jest godzina siódma. Zaczynamy nowe zmagania. W cztery godziny muszę zrobić osiem kursów. Myślę, że to jest do zrobienia bardzo łatwo w tych warunkach, jakie dzisiaj mamy. W przerwie między blokami odbiorę swoje wynagrodzenie w firmie Eternis i przy okazji dowiem się, czy coś nowego. Cześć, dziś piątek. Jestem po porannym bloku, jadę na myjnię wyczyścić samochód do kolejnej sesji.
Podejrzewam, że po publikacji tego materiału będziecie mieli dużo pytań na temat partnera, z którym współpracuję praktycznie od początku. Zapytacie, dlaczego Eternis? Cóż, dlatego Eternis, że zauroczyli mnie swoim podejściem do, do współpracy. W innych firmach wyglądało to bardzo sucho. Jestem bardzo zadowolony ze współpracy w Eternisie. Jeżeli chodzi o wypłaty pieniążków, nigdy nie zdarzyło mi się, żeby były jakieś opóźnienia, czyli znaczy to, że są bardzo terminowi. Generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o opłaty związane z aplikacjami, koszt takiej opłaty to jest trzydzieści złotych, więc to nie są straszne pieniądze. Sporo osób pyta o taksometr. Od nowego roku weszły przepisy, że można działać tak zwaną e-kasą. Jeżeli chodzi o Bolta, ta przyjemność kosztuje pięć złotych pięćdziesiąt groszy. Oczywiście, jeżeli nie jeździsz, to nie płacisz i tyle. Cześć, witam. Dzisiaj jest niedziela, godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt. Zaczynamy kolejne bloki i zobaczymy, co uda się zdziałać. Witam po raz kolejny. Okazuje się, że mimo moich obaw w czasie trwania pandemii kursów jednak było sporo, więc udało się zrealizować wszystko to, co miałem do zrealizowania. E, witam ponownie. Niestety, ale dzisiejszy dzień to porażka. Tyle się napadało śniegu, że niestety blok, który miałem zaplanowany, został niezrealizowany. Dzisiaj jest po prostu porażka. Dziś mamy ostatni, siódmy dzień kampanii z Boltem. Z podsumowaniem wrócę do Was w dniu jutrzejszym. Do zobaczenia. Witam. To już koniec tygodniowej kampanii z Boltem. Dla ścisłości jeździłem osiem dni do wtorku. Zarobiłem w tym czasie dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych trzydzieści siedem groszy. Zrobiłem tysiąc pięćset osiemdziesiąt jeden kilometrów. Na paliwo i myjnie wydałem dwieście dwa złote trzynaście groszy. Prowizja partnera wyniosła trzydzieści złotych, V A T wyniósł sto sześćdziesiąt pięć osiemnaście, e-kasa pięć pięćdziesiąt. Zwrot z faktur mam osiemnaście dziewięćdziesiąt. W związku z tym razem na czysto zarobiłem dwa tysiące pięć złotych czterdzieści sześć groszy.